No, I'm not a writer.
Okay.
Cześć, ja jestem Adam Stanek, a wy oglądacie... Nie, jeszcze raz. Cześć, jestem Adam Stanek i szykujemy dla was rozpoczęcie sezonu dwa tysiące dziewiętnastego Youngtimer Warsaw.
Do góry to musisz podnieść. O, o tak. O właśnie tak. Widzisz, jaki chłopca jesteś?
No dobra, od razu przechodzę do otwierania ma... maski. Dlaczego wsadziłeś silnik od Corvette do rodzinnego Volva?
Ale tu nie ma pneumatycznego zawieszenia. To jest typowe auto na trasę, ze spaniem z tyłu, mój zlotobus. Silnik to jest L T jeden, Chevroleta V osiem, pojemność pięć siedem, moc dwieście sześćdziesiąt koni. Pokonuję tym samochodem na raz w odległości ponad tysiąc dwieście kilometrów, przelotową na autostradzie między sto dwadzieścia a sto czterdzieści bez problemu.
Słuchajcie, zwróćcie uwagę na te wszystkie szczegóły, które tutaj są, kolejne wytłoczenia. Wytłoczenie nawet pod maską zrobiłeś tego kowadła, które masz na boku i ono nie jest narysowane, tylko jest naprawdę wybite.
Przepraszam za bałagan. Żona poza domem. A tam to buteleczka, tam wchodzi dwa litry whisky, a z prawej strony jest wylot i tam jest kranik i tam można nalewać.
Jest kojot, jest dynamit, wszystko się zgadza. Renówka czwórka przez to, że ona prawie nic nie waży, bo ona jest niesamowicie lekka, przez to, że ma napęd na przód, ona świetnie radziła sobie nawet w najtrudniejszych warunkach.
A to się zgadza. Jego waga to wynosi około siedemset kilo. No zależy od y, ciężaru kierowcy, to wtedy więcej. No. Jak podchodzą y, z takimi młodzieńcami, z dziećmi, tato, a ile on wyciągnie, a ile on poleci?
Najczęściej repliki Kobry to były repliki, które budowano na Fordzie. Grenada, Scorpio, silniki V sześć, a ty, widzę, odtworzyłeś to dokładnie tak, jak być powinno.
Udało mi się zdobyć silnik siedmiolitrowy, to jest oryginalny silnik od Kobry.
siedem litrów w tym samochodzie, ile on waży?
tysiąc dwieście trzydzieści.
Jak to jeździ?
Fajnie.
O jakich osiągach możemy mówić, kiedy masz Kobrę przed sobą, która waży nieco ponad tonę, ma siedmiolitrowy motor, ile ma mocy?
Dzisiaj myślę, że około czterystu koni, będziemy celowali w pięćset.
Ale po co?
Bo można.
No ja to rozumiem, ja to szanuję. To teraz powiedz tak, czy ty naprawdę tak myślisz, co mówisz, czy... Yy...
Nie, ja myślę znacznie bardziej. Ja to wszystko, co mówię, to jest bardzo stonowane, to jest bardzo okrojone, naprawdę. Jakbym zaczął pisać, co uważam, to to się skończyło w ciągu jednego dnia. Przyjechaliby do mnie po prostu wszyscy razem i mi łeb ucięli, no tak by było.
No ale ty mówisz, że Libero jest pięknym samochodem.
A nie, a nie jest? To jest najpiękniejszy samochód, jaki widziałem.
A widziałeś go kiedyś?
Siedziałem w środku nawet.
No ale Mikrus był cudowny. Słuchaj, ja pamiętam, jak w Rzeszowie wjeżdżaliśmy w dwie osoby pod górkę Mikrusem. Ta górka była mniej więcej taka. Jeden, dwa, trzy, już prawie dojechaliśmy do samego końca. No niestety Mikrus się zatrzymał, nie dało rady. No,
Patryk, ale to jest trochę mit taki.
no nie, bo pamiętam to.
Ale chodzi o...
Musiałem wysadzić pasażera po trzeciej próbie.
To tak, tak było, ale...
I wjechałem na wstecznym.
Ale w tym przypadku, ja pamiętam ten odcinek.
Wiecie, jak to wygląda? Na sto procent oglądaliście te filmy w internecie, jak przyjeżdża Akira do niego, siada z kątówką, bierze tą kątówkę i przecina najpiękniejsze Porsche świata.
Niektórzy mówią, że to profanacja. Trzeba pamiętać, że my czasami autom, które bazowo nie były jakimiś super autami, dajemy drugie piękne życie. To tak jak trochę Singer. Singer te, taki robi nowe urodziny samochodu, my to też w jakimś stopniu robimy, czyli auta przywracamy do takiego blasku, że wygląda jak teraz.
To jest tak naprawdę piękne w tym wszystkim, że pokazujemy dzisiaj samochody, które są z bardzo różnych krańców motoryzacji, bo z jednej strony pokazujemy Porsche R W B, gdzie każdy patrzył z westchnieniem i mówił, jaki piękny jest ten samochód, ten każdy detal jest dopracowany. A z drugiej strony na sześć stów dałeś, tak? To chyba najlepiej wydane sześć stów w twoim życiu.
No proste.
<laughs> No właśnie! Wielkie brawa!